Hej, cześć, dzień dobry. Dwa tygodnie od zalania Rio, tak jak widać, pojawiło się pierwsze życie, pojawiły się też pierwsze problemy, mówię tu głównie o glonach. Oczywiście jest to normalne, jeśli chodzi o start świeżego zbiornika. Na szczęście nie ma tu żadnych paskudnych nitek ani krasnorostów, chociaż krasnorosty to nie jest czas na tego typu glony, ale pojawiły się tu głównie zielenice, a mówię o takim pyle zielonym i brunatnica, które są na roślinach właściwie wszędzie. Trzeba będzie to przeżyć, bo to jest normalne, jeśli chodzi o start świeżego zbiornika. Mam nadzieję, że jak najszybciej się to ustabilizuje. Dwa tygodnie, tak jak mówię, od zalania zbiornika pojawiły się rybki, głównie są tutaj największą atrakcją skalary. Podobno są to ryby, które są w ostatnim czasie bardzo modne i ludzie się prześcigają w różnego typu wzorach i kolorach. Nie wiedziałem w sumie tego, bo nie do końca obserwuję innych, co tam nagrywają. Po prostu chciałem utrzymać ten zbiornik w stylu Ameryki Południowej, chociaż nie do końca mi to wszystko wyszło, bo ostatnim zakupem jest zakup razbory klinowej, która głównie pochodzi z Tajlandii, Malezji i tak dalej. Także pozostałe tutaj ryby to są rybki, które trafiły ze zbiornika jeszcze sto dwanaście litrów, czyli neony, jest jedna kosiarka, mamy gupiki, no i oczywiście też dokupiłem tutaj do całej ekipy żałobniczki, które też tutaj rozrabiałem w tym zbiorniku w tej chwili. Wrzuciłem też kilka krewetek. Te krewetki był nietrafiony pomysł z tego powodu, że bardzo szybko nimi zainteresowały się skalary. Widziałem, że gdzieś tam buszują one jednak w tych zaroślach, ale większość, właściwie wszystkie, które pozostały mi z tego zbiornika jeszcze sto dwanaście litrów, trafiły do krewetkarium, czyli do tej mojej kostki, którą jeszcze mam i jeszcze pokażę Wam ją w jakichś filmach na pewno pomiędzy tymi filmami o teraz Rio. Nastąpi-, nastąpiły też drobne zmiany w aranżacji, ale może bardziej w, w roślinach, bo udało mi się kupić lokalnie w sklepie akwarystycznym microsorium. Bardzo lubię te rośliny, epifity, to jest w ogóle mój tutaj no, smaczek. Nie ma niestety roślin takich wymagających bardzo, ale taki jest styl tego zbiornika. Kupiłem też trawkę, czyli eleoharis acekularis po prawej stronie przy filtrze. Od razu jak teraz wspominam o filtrze, to muszę powiedzieć, że mm, narzekałem na ten filtr, głównie no, przyklejenie tego. Faktycznie, zgadzacie się też ze mną w komentarzach, piszecie, że mógł Juwel to rozwiązać zupełnie inaczej. Niestety no, przykleili to na stałe i to jest największy błąd tego filtra. Ale Plusem jest to, że bardzo mi się podoba działanie tego. Oprócz tych wkładów filtracyjnych, co ostatnio mówiłem w filmie, to jeszcze to, że on głównie zaciąga górą wszystkie zanieczyszczenia, które są na tafli wody. Ja wcześniej myślałem o zakupie skimmera, w tej chwili nie ma takiej potrzeby, bo ten filtr działa właściwie podobnie do skimmera, więc wszystkie te zanieczyszczenia, to co nam się tam z roślin oderwie, czy ta zabrudzona tafla wody, że tak to nazwę, po prostu wpada do tego filtra i jest oczyszczana. To jest ogromny plus tej konstrukcji, mimo to, że no po prostu zajmuje jakąś część tego akwarium, wygląda to po prostu fatalnie, nie lubię tego i nie wiem, będę musiał coś zrobić takiego, żeby zakamuflować to w jakimś pewnym sensie. Myślałem o tym, żeby kupić takie tło, które Juwel oferuje, zasłonięcie tego filtra, jest to z pianki zrobione, no ale też oczywiście jak to Juwel robi wszystko, żeby, jak, żeby utrudnić to akwaryście, albo właściwie robić to na etapie tworzenia aranżacji jeszcze na suchym zbiorniku, bo ta pianka jest przyklejana również na ten sam klej do tego samego filtra. I tutaj no nie sposób to zrobić, no trzeba było spuszczać tą wodę i coś, więc pomyślałem, że może zrobię coś na zasadzie jakichś ciętych korzeni, jakiejś kory, coś w ten sposób. Może w przyszłości coś takiego zrobię i na pewno Wam to pokażę, oczywiście w filmach. No na tą chwilę musi tak to wszystko pozostać. Dążymy dalej, żeby ten zbiornik jednak ruszył i, i, no i się wszystko ustabilizowało. Dwa tygodnie od zalania, myślę, że to już jest, była pora na wrzucenie tych, tych tutaj mieszkańców naszych do tego zbiornika. Zdaje się, że żadna krzywda im się nie stała. Zrobiłem oczywiście testy, bo nie zrobiłem tego tak, że, że nie przetestowałem wody. Oczywiście testy wykonałem paskowe głównie, tak na szybko. Powiem Wam, że nie za bardzo mam chęć yy, robić testów kropelkowych, tym bardziej, że te testy w większości zooleka, które posiadam, już są przeterminowane, pewnie by były niewiarygodne. A tutaj szybki test paskowy, oczywiście wszystko wyszło w normie. No, tak jak widzicie, niestety zbiornik nie wygląda za ładnie, no bo są jakieś pewne problemy. Zawsze na tym etapie nie wygląda to super. Może to być nawet zniechęcające dla początkujących akwarystów, którzy no, zakładają ten zbiornik, wkładają mnóstwo czasu i energii na to, żeby wymyślić jakąś aranżację, przyklejają, przyklejają, sadzą jakieś rośliny, kupują je oczywiście nowe albo przenoszą z jakiegoś zbiornika, które, który no, są w dobrej kondycji, a tutaj po dwóch tygodniach zaczyna być taki problem, że wygląda to wszystko gorzej niż w poprzednim na przykład zbiorniku, w moim przypadku oczywiście.
No ale trzeba to przetrwać, nic na siłę, w akwarystyce ważna jest cierpliwość, no i trzeba czekać, aż to wszystko się ustabilizuje. No i tutaj y, myślę, że zacznę podawać C O dwa już w tym zbiorniku delikatnie, z tego powodu, że marnieje mi niestety moja trawa, którą zresztą wyrywają mi skalary. Jeden dzień skalary są w zbiorniku, a wyrwały mi prawie całą, całą trawę. No trudno, trzeba będzie to przeżyć, trawy niestety nie będzie, skalary muszą być, ale no, to co pozostało chciałbym ruszyć troszeczkę, bo wydaje mi się, że, że, że to jest już czas, żeby delikatnie puścić to C O dwa. Też nie mówiłem Wam o tym, ale zrobiłem takie plecy w szafce, przykręciłem po prostu płytę tą taką meblową na tyle szafki. Z tego powodu, że no mówiłem Wam zresztą przy składaniu tego zestawu, tej szafki, że Juwel nie przemyślał też tego. Znaczy może i przemyślał, a to jest jakaś oszczędność pewnie materiału, czy nie wiem o co właściwie chodziło, ale tam jak szafka jest bardzo blisko ściany postawiona, czy jest w jakimś narożniku, to może z tej szafki wszystko wypadać, wpadać za szafkę i jest to problem, żeby później to wyciągnąć. Tego oczywiście przy moim jeszcze jednym zwierzaczku domowym, mówię tu o kocie, powiedzmy, że na pewno miałby chęć, żeby wchodzić za tą szafkę i przeciskać się tą, przez tą szczelinę do środka. Więc założyłem te plecy, żeby nie było tam jakichś problemów, że <laughs> może nie poprzegryzał mi wężyków, bo jakiś będzie szelest w, w tych wężykach i postanowi y, zrobić sobie polowanie. Także zrobiłem te plecy. No jakieś pewne zmiany pewnie jeszcze tutaj nastąpią, bo wiecie, że ja lubię tam troszeczkę sobie jeszcze modyfikować, jeśli chodzi o wnętrze zbiornika. W przyszłości pewnie jakaś będzie zmiana albo dołożenie jeszcze światła, bo tutaj standardowy juwel za mało tutaj tej mocy daje jednak, chociaż wiecie, to są mało wymagające rośliny i nie wiem, czy na tym etapie jest potrzebne więcej tego światła, no ale jakieś tam pewnie modyfikacje będą. Planuję, żeby tutaj był też ten karmnik automatyczny, bo ja jednak z karmieniem ryb to mam, mam zawsze problem, a teraz już jest taka ekipa, że y, będzie musiała coś więcej jeść. Też planuję albo zrobić na zasadzie tutaj jakiegoś komputera Arduino, jakiś może coś, co będzie podawało jakieś delikatnie nawozy, chociażby raz w tygodniu, ale to też są tematy naprawdę odległe i nie wiem, jak to się uda wszystko zrealizować, ale taki plan oczywiście jest. A i dobrze, że jeszcze mi się przypomniało, bo też tutaj jeden z komentujących pytał się o wężyki do filtra kubełkowego. Jak to rozwiązałem, czy jest tam w ogóle miejsce? Niestety muszę Wam powiedzieć, że Juwel nie przewidział żadnych przepustów, jeśli chodzi o węże do filtra zewnętrznego. Te, które są nad y, filtrem tym wbudowanym, to właściwie można tam przerzucić sobie tylko przewody właśnie od grzałki, od filtra. Ja tutaj wyciąłem w tej pokrywie, no niestety musiałem tak zrobić, żeby te węże inaczej nie dało rady. Wyciąłem sobie w tej górnej pokrywie po prostu taki prostokąt, żeby przerzucić te węże. Nie przeszkadza mi tu zupełnie, bo wydaje mi się, że to jest w miarę estetycznie wycięte, a w razie czego taką pokrywę oczywiście można sobie Juwela dokupić, samą tą jedną, jedną deskę, jakby chyba coś koło czterdzieści złotych to kosztowało, jak widziałem na Allegro. Także wszystko jest do cofnięcia, że tak powiem. No i tak, no to wszystko na dzisiaj. W przyszłym filmie za tydzień na pewno będzie jakaś aktualizacja. Mam nadzieję, że nie wystąpią jakieś większe problemy z glonami. No jeśli będą oczywiście takie, to Wam pokażę. Też szykuję się do tego, żeby nagrać Wam tą kostkę z krewetkami. Pewnie jakiś krótki filmik wrzucę, tak żebyście widzieli, że jeszcze jeden taki zbiorniczek jest. Dzisiaj sprzedałem sto dwanaście razem z szafką. Jakiś młody akwarysta, któremu kupił tata, będzie na pewno zadowolony. Nie mówiłem, że jest to akwarium filmowe, że tak powiem, oczywiście. No i w każdym razie już tam plany słyszałem, że będą na to, żeby kupić jakiś kubełek, no i coś pewnie na pewno młody będzie tam trzymał. Może nawet to będzie akwarium roślinne, bo też rozmawialiśmy na temat podłoża jakiegoś w miarę taniego, a dobrego. Także no, będzie akwarium sto dwanaście u kolejnego użytkownika, na pewno będzie się sprawdzało w stu procentach. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.